Partyzant przerwał serię zwycięstw. Co się stało?
Co się stało? No, nic się nie stało. My dzisiaj wyszliśmy, e, mówię, na, na e, ciężkim terenie, bo Partyzant solidną drużyną jest, zwłaszcza, gra, zwłaszcza grającą u siebie. E, nic się nie stało, niczym nas nie zaskoczył Partyzant, e, wcale nie był od nas lepszy. E, natomiast e, mówię, trochę, trochę no, popełniliśmy dwa takie proste błędy w obronie. Partyzant to wykorzystał, no mówię, no, no gdzieś się tam schował z tyłu. Yy, wiadomo, kontrolował yy, przebieg spotkania. Mówię, no to ta druga bramka i trzecia to yy, wynikła no, z kontrataku ich. No. My byliśmy już w ataku pozycyjnym, yy, gdzieś tam przejęliśmy grę, więcej mieliśmy z tej gry. Natomiast mówię, no Partyzant wykorzystał nasze sytuacje, takie, mówię, te kontrataki. Strzelili drugą, trzecią bramkę i, i to zaważyło gdzieś tam, no, no, no mówię, na pewno, na pewno, na pewno wynik jest za wysoki, nie? Yy, Prawda jest taka, że, że Partyzant nie zasłużył na to, żeby wygrać trzy zero, bo, bo, <clears throat> bo, bo za wysoko. I, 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 i mówię, no bo przede wszystkim wykorzystał nasze, nasze błędy, nasze gdzieś tam w defensywie, nie, niezrozumienie gdzieś tam i z tego wynikło, że, że przegraliśmy trzy zero. Natomiast yy, mówię, no, no my mamy głowy w górach, gramy swoje i, i gdzieś tam na pewno będziemy do tego dążyć, żeby cały czas grać swoją piłkę, nie będziemy się nikogo bać i, i, i ten, także my dalej pracujemy. Yy, trudno, dzisiaj przegraliśmy, taka jest piłka.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, pierwsza połówka przebywa, troszeczkę za dużo chaosu było w naszej grze. Druga połówka zdecydowanie lepsza, opanowaliśmy środek boiska. Praktycznie nie było sytuacji dla drużyny Nafty Jedlicze i zasłużone wygrane trzy zero i oby tak dalej. No, robimy kawał roboty i trzeba dalej tylko to kontynuować, robić swoje z, z meczu na mecz i będzie wszystko ok. Dziękuję.